Chodźcie zobaczyć, co można zrobić z piwnicy. Wydaje mi się, że całkiem sensowne pomieszczenia udało się wygospodarować. Zwróciłbym uwagę na wysokość, że tu jest całkiem fajnie wysoko. Przestrzenny salon z kuchnią. Tam mamy drugi pokój. Zaraz pokażemy to. Tam jest pokoik, tu jest łazieneczka. Pokażemy to na przykładzie drugiego mieszkanka, które również jest dwupokojowe. Kuchnia. Tutaj jak od razu się obracamy, pokażemy łazieneczka. Całkiem spora wyszła, ale taki po prostu układ był. I tutaj mamy stół. No tu jest miejsce na kanapę. I osobny pokój, malutka sypialnia. I mamy jeszcze trzecie tego typu mieszkanko tutaj, które jest kawalerką, także naprawdę dosyć dużo to wyszło, jak widać. Tu mamy miejsce na telewizor, stół, który można przesunąć, postawić kanapę, kuchnia, wcale nie aneks, tylko bym powiedział w pełni cała wyposażona kuchnia. Tutaj też widać lodówka duża jest i całkiem fajna łazienka. Zwróćcie uwagę na prysznic, który bardzo, bardzo fajnie wyszedł. Tak więc wydaje mi się, że wyszło całkiem sensownie, więc jest to pomysł, jak można zagospodarować piwnicę. Jeżeli Was takie rozwiązania interesują, dajcie przyznać w komentarzach. Powiem, co tu zostało zrobione, jak zostało zrobione, czy nie ma problemu z wodami gruntowymi, co trzeba zrobić, żeby mieć taką wysokość w piwnicy. Ogólnie całokształt. Dajcie znać w komentarzach.